Po raz drugi w Wierzchowni w powiecie brodnickim wystartował bieg pamięci Stanisławy Walasiewicz, która należała do najpopularniejszych polskich sportowców okresu międzywojennego, między innymi mistrzyni olimpijskiej w biegu na sto metrów w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku.
Są to jesienne biegi pod nazwą Memoriał imieniem Stanisławy Walasiewiczównej, która się tutaj urodziła. Jest jeszcze pamiątkowy dom, można powiedzieć, zachowany, w którym się urodziła. No i no, myślę, że najlepszym miejscem, można powiedzieć, że jest tutaj to, to miejsce, tak? Jak widać, mamy tutaj przygotowane biegi dla dzieci, od najmłodszych, no można nawet najmłodszego zawodnika mamy przewidzianą nagrodę, ale tak generalnie to jest kategoria od klas pierwszych szkół podstawowych po szesnasty wiek szkół średnich. Po, gdzie młodzież w wieku siedemnastu lat może już startować za zgodą oczywiście z, w biegu dłuższym na pięć kilometrów. Przyjeżdżają do nas z całej Polski, z Gdańska widziałem, zachowa-, zapisywali się, zresztą z rok temu tak samo zawodnicy z Elbląga byli u nas, z Sierpca, z Działdowa, z Rypina, no można powiedzieć region i, i jeszcze dalsze miasta do nas przyjeżdżają zawodnicy, wiedzą, kto to był, często jaka to była postać ważna w naszym sporcie, w, szczególnie w, w okresie międzywojennym, ale i też po wojnie zdobywała jeszcze, no była wielką patriotką, także myślę, że warto w takim biegu wziąć udział.
Chińska wygrywa bieg kobiet na dystansie dziesięciu kilometrów.
Piękna trasa, okoliczności przyrody super. Trochę błota było, więc widać nawet chyba po moich butach i po moich nogach, ale super naprawdę. I byłam tu rok temu na tej imprezie, tylko wtedy chyba była dwunastka przełaju, był tylko jeden dystans i też wygrałam w tamtym roku i chyba będę tu wracać.
Mariusz Dębowski wygrywa wyścig na dystansie dziesięciu kilometrów.
Ogólnie trasa była fajna, leciutkie podbiegi, także dzisiaj taki, można powiedzieć, trening wykonany jest w drugim zakresie, relacyjnie się biegło. No konkurencja deptała mi po piętach, <laughs> można powiedzieć, ale no udało się wygrać, w tamtym roku też wygrałem, także jestem zadowolony. Warto biegać, poznaje się dużo osób, przyjaciół nawet, także warto, każdy, kto nie biega, musi spróbować, wiadomo, trzeba zacząć spokojnie, od kilometra, a później zwiększać objętość.
A bieganie w grupie można zacząć na przykład w każdą sobotę o godzinie dziewiątej w Lasku Miejskim w Brodnicy.
Serdecznie zachęcam wszystkich co, co sobotę o godzinie dziewiątej zero zero do Lasku Miejskiego, gdzie organizujemy parkrun. Jest to wydarzenie sportowe, całkowicie za darmo, na zawsze i dla wszystkich, niezależnie od wieku. Więc jeżeli, szanowni państwo, chcielibyście zrobić coś ze sobą, tak, teraz już zaczynają się te jesienne klimaty nieszczęsne, tak, bo mamy już i, i jest ciemno i deszczowo, tak jak wielorako się czyta, ta, ta, ta garść tych, tych, tych pigułek, no to naprawdę jest niepotrzebna, bo wystarczy wyjść na dwór, spotkać się z sympatycznymi ludźmi i spędzić fajnie czas i to wystarczy.